Jesteśmy po panelu Wielkie Inwestycje Grupy P K P szansą dla gospodarki i społeczeństwa. Jakbym mógł prosić o opowiedzenie, jak wasze wielkie inwestycje z spółki P K P Intercity wpłyną na rozwój społeczeństwa?
P K P Intercity jako narodowy przewoźnik realizuje zarówno swoją misję inwestycyjną, misję przewozu pasażerów, którą realizujemy i zamierzamy realizować, ale także stawiamy sobie za cel, aby nasze inwestycje nie, nie tylko rozwijały naszą spółkę, ale również były impulsem do rozwoju regionów, do rozwoju spółek, które z nami kooperują, do rozwoju ludzi, którzy z nami współpracują, żeby te pieniądze, które inwestujemy w rynek, były kołem zamachowym dla polskiej gospodarki, dla polskich spo-, dla polskiego społeczeństwa, dla regionów, gdzie realizujemy te inwestycje. Dlatego jest to tak ważne, że szczególnie w tym czasie, w czasie pandemii, gdzie rosną obawy co do inwestycji, gdzie ludzie zastanawiają się, co będzie dalej, nasza spółka wychodzi odważniej do przodu i te inwestycje zamierza dalej realizować i w dalszym stopniu rozwijać swoją spółkę, ale także pozostałe obszary, które są dla nas niezwykle istotne. Co jest również ważne, naszą misją spółki, a szczególnie na podstawie umowy zawartej z Ministerstwem Infrastruktury P S C, chcemy realizować misję wyklu-, walki z wykluczeniem komunikacyjnym w Polsce, która jest cały czas problemem. Nasze pojazdy będą jeździły do obszaru, do przystanków, do których dotychczas nie jeździły, będą jeździły szybciej, będą jeździły bardziej komfortowo i mamy nadzieję, że to zwiększy konkurencyjność tych regionów, a także komf-, zwiększy komfort życia mieszkańców.